Siemanko. Dzisiejszym modelem, który mówimy, będą retro Jordany 19 w kolorystyce Flint Grey. Pierwsze Jordany retro, których użyłem do gry i wiem, że wiele osób powie, że są brzydkie jak kupa, ale dla mnie są piękne, one są super. Ja je naprawdę bardzo lubię. One... I też to dużo osób powie, że są brzydkie i nie fitowałoby ich lifestyle'owo, ale lifestyle'owo też dają radę. Grałem w nich kilka razy i powiem, że naprawdę, naprawdę są tak miękkie, tak napchane poduszkami, takie przytulaśne, że to po prostu... Dlatego Melo w nich grał. Co do samych butów, gdy je kupowałem, no to tak miałem, <laughs> powiedzmy, bardzo dobrą opcję i nawet nie zwracałem uwagi, co tam jest, kiedy w nich grałem, kiedy je testowałem i dopiero robiąc <laughs> research do odcinka dowiedziałem się, że tutaj mamy w podeszwie środkowej mamy Phylon i Zooma, czyli ja nie sądziłem, że, no wiadomo, to jest wersja retro, więc Phylon mógłby być, ale nie sądziłem, że tutaj włożę Phylona do tych butów. Podeszwa zewnętrzna, no wiadomo, utwardzana guma. <laughs> Co do materiałów, z których jest but. Cała cholewka. No to tak, tutaj już jest magia, bo tutaj <laughs> mamy na wierzchu zakrywające system wiążący jakby taką kolczugę rycerską. Nie uwiera to. Myślałem, że to będzie może drapać albo coś, ale nie uwiera. I to raczej nie jest kolczuga, tylko to są takie plastikowe niteczki. Panie Radar, może się pan wypowie, pan ma takie same chyba, z tego co pamiętam, do gry. I tak, odpinamy je tutaj, odczepiając, wyciągamy rzep i odginamy buta i wtedy pokazuje nam się tu system sznurujący. Tak naprawdę ja uważam, że gdyby nie ta kolczuga, to te buty wyglądałyby kozacko. Ale mimo to i tak dla mnie są super. Język jest po prostu taką mięciutką pianeczką, no bo wiadomo, jak to jest ochraniany, no to nie musi być za bardzo wytrzymały z przodu. System sznurujący mamy jak gdyby normalne sznurówki, plus tutaj ściągający ekspresik, jak w Jordanach szóstkach. Tylko tam było z tym guzikiem, ale no powiem, że tak naprawdę nie jest źle. Tutaj mamy dziewiętnasteczkę z tyłu, no, od wewnętrznej strony buta.
Tutaj jeszcze piękny napisik na tym rzepie trzymającym. Może nie będę przedłużał i po prostu przejdziemy do oceniania, bo poza tym, że but jest piękny, to jakichś wielkich cudów tutaj nie ma. W takim razie, jeśli mam oceniać tego buta, no to z pewnością wygoda daje 5 na 5. Są mega wygodne. Może tutaj tego nie widać, ale to jest pełno otworów jakichś wentylujących, napchane poduszek, nawet ten język sam jest poduszką. Tutaj w zapiętku tak samo. No wszędzie jest napchane poduszeczek, jest mięciutko. Wiele osób tego nie lubi, na przykład w Adidasie, czyli tej szerokiej ich podeszwy. Ja lubię to w butach. Dla mnie to też jest element wygody, który po prostu pozwala mi stabilnie lądować. Na przykład w nowych Lebronach, 17-kach to samo, bardzo mi się to podoba. No i wygoda 5 na 5 zdecydowanie. Innowacyjność. Jak wychodziły Jordany 14, to ja miałem, to było 19 lat temu, to ja miałem wtedy 10 lat. To nie bardzo wiem, czy były wtedy innowacyjne, <laughs> tak szczerze powiedziawszy. No reedycja była w styczniu 2019 roku, wcześniej w 2014. No na pewno drugich butów z kolczugą na języku nie macie. To jest pewne. Ogólnie ta kolorystyka jest bardzo clean. Widziałem też te CW bez tej kolczugi i były... Też to są bardzo ładne Jordany, ale tego czegoś im brakuje. To właśnie tej kolczugi, która daje to upośledzenie umysłowe temu butowi. Temu butu? Butowi? Nieważne. Tym kiksom. I naprawdę dla mnie bucik kozak. Co do... Ile mogę dać za innowacyjność? No powiedzmy, że za to, że naprawdę są ciekawe. Ciekawe to jest... No uwierzcie mi, że jak gdzieś w nich gram, to ludzie się patrzą na moje stopy, zdecydowanie. <laughs> To spokojnie mogę dać 3,5. Naprawdę. Dobra, a co do amortyzacji rozjechanych moich stawów. Bardzo dobrze, naprawdę. Są mięciutkie, tego zooma z Phylonem czuć. Szeroka podeszwa. Spokojnie mogę dać takie 4 na 5, no bo to nie jest Light Strike. I tak, spoiler alert, Light Strike jest lepszy od Boosta dla mnie. Ludzie dojrzewają. Ten Light Strike naprawdę, przepraszam, ten Phylon z zoomem robi naprawdę robotę. Ta guma otwardzana, szeroka podeszwa, 4,5 spokojnie.
Czy one mówią Patryk? No zdecydowanie. Zdecydowanie to są jedne z bardziej kozackich Jordanów w mojej opinii. Wiadomo, no, do jedenastek czy czwórek nie mają podjazdu, tak samo do jedynek i dwunastek, no dwunastek też nie. Zresztą spokojnie mogą rywalizować, no bo tamta czwórka to jest zawsze numer 1 to jest jedenastki, numer 2 to są czwórki, numer 3 to jedynki i numer 4 to są dwunastki. I to jest podstawa wszystkich butów na świecie. Ale te spokojnie na piątym miejscu. Naprawdę. To jest coś innego, coś kozackiego. Jeśli mam dać ocenę, czy mówię Patryk, to też spokojnie 4,5. Naprawdę. No i cena do jakości, no jakość jest wysoka, ale cena, no teraz do kupienia to one nie są. Tylko trzeba gdzieś w jakimś sklepie resellowym. I to ceny, gdzie jak tak dzisiaj patrzyłem, to około półtorej klocka najtaniej. Jak normalnie wychodziły, były za 900 albo za 850. Nie jestem do końca pewien. A gdzie? No były 200 dolków. No, 200 dolków. No to było 850. Zdecydowanie. Dobra, 850 złotych. No, wysoka cena, wysoka, no <laughs> wysoka. Ja no rzadko kiedy daję tak dużo za buty. Musiałem się zastanowić, czy daję. Ale dałem kiedyś. I nie wiem, czy to jest... Na pewno nie są warte. Żadne buty nie są warte 900 zł. Ja wszystkie buty, jakie mam, kupuję na jakichś chorych promkach. No przeciętnie za buty daję około 400 zł. 300, potem jest za 200 ogarnąć. No tylko trzeba troszkę w tym siedzieć i szukać, a nie... Bo nie jest sztuką kupić coś drogiego drogo, tylko sztuką jest kupić coś drogiego tanio. No chyba że jesteście jakimiś bananowymi dziećmi i możecie wydawać po 20 koła miesięcznie na buty. No to wtedy podziwiam pracowitość waszych rodziców. <laughs> No. Więc dam 3. No, 3 będzie odpowiednią oceną. Reasumując, jeśli macie wolne półtorej kloca i chcecie jakieś buty, które na pewno, na pewno przykują czyjś wzrok, no to zdecydowanie te Jordanki. Ale jeśli nie macie wolnych półtorej koła, albo nie macie jakiegoś dużego fuksa z ich nabyciem po cenie bardzo, bardzo, bardzo promocyjnej, tak jak ja ją kupiłem, no to lepiej dajcie sobie spokój i za cenę, powiedzmy tam, wiadomo, na jakichś promocjach 400 zł można kupić Hardeny 4, a zdecydowanie lepszy bucik. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie zostawić lajka, komentarz i subskrypcję, bo odcinki z butami robią gorsze wyświetlenia niż te z relacjami z meczy, gdzie znowu relacje z meczy robią lepsze wyświetlenia, ale mniej komentarzy, mniej lajków, praktycznie w ogóle, więc nie rozumiem analogii, ale tam smash this like button. Tak, dobra. Dzięki wielkie, na razie.